Witam, dzisiaj sobie rozwiążemy razem z Ateną kolejne, już ostatnie zadanko z ciągów. No i zadanie jest takie. Między liczbami 4 i 36 wstawiamy trzy liczby. Czyli mamy 4, jakieś liczby a, b, c i 36. No i wiemy, żeby aby utworzony w ten sposób ciąg, no to żeby pierwsze jego trzy wyrazy były ciągiem arytmetycznym, a trzy ostatnie ciągiem geometrycznym. Czyli tutaj będziemy mieli ciąg arytmetyczny, a tu ciąg geometryczny. I wiemy, że suma tych wszystkich pięciu ma wynosić 90. Czyli suma tych pięciu, czyli 4 plus a plus b plus c plus 36 ma wynosić 90. Dodatkowo wiemy, że 4ab ma tworzyć ciąg arytmetyczny, czyli 2a ma się równać 4 plus b, bo takie mamy założenie przy ciągu arytmetycznym, że wyraz środkowy równa się, że dwa razy wyraz środkowy równa się wyraz poprzedni plus wyraz kolejny. No i przy ciągu geometrycznym mamy analogicznie, że c kwadrat to się równa 36b. No i taki układzik równań musimy sobie rozwiązać. No to możemy sobie na początku wyznaczyć na przykład b z pierwszego równania w łatwy sposób. B to będzie równać 90 odjąć 36 odjąć 4, czyli minus 40 to będzie 50. Odjąć a, odjąć c. No i teraz to b możemy sobie wstawić do drugiego równania. Drugie równanie w takim wypadku będzie wyglądało 2a równa się 4 plus 50 minus a minus c. Tutaj możemy sobie poredukować i wyznaczyć c, czyli c to będzie równe 54 minus 3a. Możemy też wrócić sobie teraz z tym do naszego b, czyli b teraz to będzie równe 50 odjąć a odjąć c, czyli 50 odjąć a odjąć 54 dodać 3a. Czyli nasze b to będzie równe 2a odjąć 4. No i tak zapisane c oraz tak zapisane b możemy sobie podstawić do trzeciego równania, czyli 54 minus 3a wzięte do kwadratu to się równa 36 razy 2a minus 4.
No i teraz zaczynamy sobie tutaj od wzoru stosownego mnożenia. 54 do kwadratu to nam da 2916 minus 2 razy 3 razy 54, a to nam da 324a plus 9a kwadrat, a po drugiej stronie otrzymamy 72a minus 144. No to teraz sobie to poredukujmy, przerzućmy na jedną stronę. No to otrzymamy 9a kwadrat, dalej będzie minus, no i od tego musimy odjąć jeszcze to, czyli mamy 396a, no i plus to dodać to, da nam 3060, równa się 0. No to podzielimy to sobie przez 9, czyli mamy a kwadrat minus 44a plus 340 równa się 0. No i teraz tutaj to musimy sobie rozwiązać z delty. No więc tutaj delta będzie równa 44 do kwadratu odjąć 4 razy 340 i to nam da 576. No a więc pierwiastek z delty to będzie 24. Liczymy w takim razie a. A wynosi 44 odjąć 24, 24 przez 2. To się równa 20 przez 2, 10 lub a wynosi 44 plus 24 przez 2, czyli tutaj mamy 68 przez 2, czyli 34. No i teraz mamy dwa rozwiązania, tak więc możemy sobie znaleźć alternatywnie dwa. Każde te liczby będą jakby na dwa sposoby, możemy policzyć, tak? A nam wyszło 10, a tutaj A nam wyszło 34. No to w takim razie liczymy B. B, czyli 2 razy A, 2 razy 10 odjąć 4. No to po prostu 16.
I C 54 odjąć 3 razy 10, czyli odjąć 30, to będzie po prostu 24. A w przypadku drugim B będzie równe 2 razy A, czyli 68, odjąć 4, 64. No i C będzie równe 54, odjąć 3 razy A, czyli odjąć 102, to nam da na minusie minus 48. Czyli otrzymaliśmy sobie dwa alternatywne rozwiązania tego zadania. Możemy postawić znaczek lub. No i to są dwie niezależne odpowiedzi. Dziękuję. Zapraszam do opisu, zapraszam na naszego Facebooka i zapisywać się na zajęcia. No i od następnego filmu ruszamy sobie z następnym działem.